Wszystko, co nas łączy.
Dzień dobry, w studiu Radia Wilno Paweł Kobak. czwartego października obchodziliśmy Światowy Dzień Zwierząt. Dzień ten został ustanowiony w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku we Florencji podczas Kongresu Ekologów, którzy wybrali datę czwartego października, ponieważ przypada na dzień wspomnienia świętego Franciszka z Asyżu, patrona zwierząt i przyrody. Jak dzisiaj ma się sytuacja ze zwierzętami, tymi naszymi domowymi i tymi porzuconymi i bezpańskimi? O to spytamy młodą weterynarz, osobę, która diagnozuje i leczy choroby zwierząt, Emilię Rusecką. Dzień dobry, Emilio.
Dzień dobry.
Opowiedz proszę, po pierwsze, dlaczego wybrałaś, postanowiłaś, bo, bo, bo wiem, że nie pracujesz zawodowo, pomagasz mamie, jesteście duetem, wspaniałym duetem, który ratuje zwierząt, pomaga zwierzętom.
Tak.
Opowiedz mi proszę, dlaczego postanowiłaś pracować w tym zawodzie?
Mhm, tak naprawdę już od dzieciństwa zawsze byłam takim dzieckiem przyrody, zawsze lubiłam zwierzaków. W domu zawsze mieliśmy, nie było tak, żeby nie było nikogo.
A kogo masz w domu? Przepraszam za przerwę.
Na dany moment mamy czterech kotów.
Matko Boska, cztery koty.
Tak, ale no, naj-, najczęściej mieliśmy kotów, mieliśmy kilka psów też. Z psami jest trochę ciężej u nas, bo ciągle jesteśmy gdzieś, a nie w domu, a psy potrzebują dużo uwagi. To na razie koty.
To, to dlaczego, powiedz mi proszę, pracujesz tam, pomagasz kotom i psom?
E, Pracuję w weterynarii, dlatego że nie jestem obojętna do psów i kotów i, i zawsze od dzieciństwa też wiedziałam, jak moja mama pracuje, zawsze mi to było bardzo ciekawie.
A mama od dawna pracuje w, w tym zawodzie?
No już chyba lat dwadzieścia, dwadzieścia pięć.
Oho.
To tak.
Powiedz mi proszę, kogo mamy w Wilnie więcej? Z, tej, z twojej obserwacji? Psów? Psów czy kotów?
Mm, ostatnio na całej Litwie liczba kotów w rodzinach zwiększyła się, to nie wiem, jak jest naprawdę w Wilnie, ale myślę, że w Wilnie chyba też tak samo.
Koty mają przewagę.
Koty, tak. Ale jest mniej więcej równo chyba.
Ja mam psa. Dużo mi ktoś mówi, że po co ty karmisz tą karmą, która jest specjalnie dla, dla psów e, przeznaczona. E, lepiej, wiesz, jak kiedyś co ze stołu, to i karmisz. Powiedz mi proszę, czy, czy warto kupować tę karmę przygotowaną dla psów, czy, czy można jak kiedyś, jak dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat temu karmić to, co mamy na stole?
No, najlepiej oczywiście podawać specjalną karmę przeznaczoną dla psów, bo tam jest, wszystkie produkty są zbilansowane i właśnie zrobione tak, żeby pies był zdrowy.
Ile psa czy kota należy karmić dziennie? Ile razy?
No, najczęściej to bywa dwa, trzy razy. To bardzo zależy od tego, w jakim stanie jest, czy jest zdrowy, czy chory.
O, właśnie, powiedziałaś o tym, czy zdrowy, czy chory. Jak często trzeba chodzić na, do lekarza, do weterynarza? Czy jak tylko zachoruje, czy też jakieś profilaktycznie trzeba do niego, do lekarza zajrzeć?
No to zależy od wieku zwierzęcia, od samopoczucia, od też możliwości właściciela. To zazwyczaj, jeśli zwierzę jest zdrowe, ma lśniącą sierść, dobrze się odżywia, to wystarczy chyba pójść raz na rok razem ze szczepionką. Ponad siódmym, ósmym rokiem życia mniej więcej to warto zgłosić się częściej, może zrobić jakieś badania krwi, by upewnić się, że jest zdrowy.
Na co trzeba szczepić naszych pupilów?
No, szczepionki są od kilku najważniejszych chorób, chyba cztery czy pięć ich jest, no to już trzeba pójść do weterynarza i zapytać.
Do, tak, do specjalisty.
Tak.
Czy potrzebne są jakieś specjalistyczne suplementy diety? Czy wystarczy to, co jest w karmie? Tego absolutnie wystarczy. Bo wiem, że są smakołyki, które no, no, psy i koty no, no, uwielbiają po prostu. Czy, czy można i bez tego się obejść?
Można się obejść i bez tego, jeśli zwierzę ma odpowiednią karmę, która naprawdę jemu pasuje i która ma wszystkie suplementy już tam we środku. Czasami przy niektórych chorobach weterynarz daje jakieś suplementy potrzebne, także dla psów służbowych czasami bywają potrzebne jakieś suplementy, by po prostu byli bardziej aktywne.
Czy do was, do, do waszej lecznicy przychodzą, przynoszą jakieś no, egzotyczne zwierzęta jakieś, czy, czy bywają, ja no, nie wiem, papuszki, nie wiem, węże, czy trafiają się jakieś?
No, poza kotami i psami to chyba rzadko, ale oczywiście w miastach litewskich ludzie mają różnych zwierząt i królików, i tchórzów, morskich świnek, tam papużek, bardzo różnych, to, to oczywiście, że chorują.
A, ale też chorują chyba, tak?
No, każdy żywy organizm może chorować. Najczęściej są specjalne kliniki albo oddzielne weterynarze, które poświęcają się tym bardziej egzotycznym zwierzom, to do nas one przychodzą rzadziej.
Na co najczęściej chorują nasi pupile?
No, to pytanie naprawdę jest ciężkie, dlatego że chorują na bardzo różne choroby, na bardzo wiele, tak samo jak i ludzie. To no nie ma takiej jednoznacznej odpowiedzi.
Nie wiem, no przychodzą naprawdę z bardzo różnymi chorobami.
Ale choroby takie, no, no, podobno, ja wiem, że choroby jak, jak i u ludzi, tak? Katar, przeziębienie,
Najczęściej...
zadyszka ta tak zwana na starość.
No tak, tak. Przecież to jest organizm, który działa jednak podobnie to.
Tak, jednak to podobnie. Najważniejsze, co robić gospodarzowi pupila. Chodzić raz do roku koniecznie na profilaktykę, czy mimo wszystko je, jednak zastrzyki? Co musi człowiek, je, jeśli bierzesz pieska czy kotka, co musi w pierwszą kolei zrobić?
W pierwszej kolei to bardzo dobrze pomyśleć, czy on na pewno będzie mógł jego wziąć i czy na pewno będzie miał tyle sił i tyle uwagi dla niego mógł dać. A już jeśli na pewno zdecydował, to wtedy tak, on musi pójść do weterynarza, upewnić się, że ten zwierzak jest zdrowy, kupić odpowiednią karmę, która najbardziej pasuje zwierzakowi.
Ale już jeśli zdecydował i ma.
No i zawsze patrzeć, jak on się czuje.
A powiedz mi proszę, od, z twojej obserwacji, jak dzisiaj, czy tych bezpańskich psów, kotów u nas w Wilnie, na Litwie zwiększyła się ilość, czy zmniejszyła się? Bo, bo ja pamiętam lat dziesięć dwadzieścia temu to była katastrofa. To było coś niesamowitego, jak, jaki ogrom tego był w mieście.
Hmm?
Jak dzisiaj?
No, dzisiaj to wiem, że działa bardzo dużo schronisk dla zwierząt i naprawdę mają dużo tych zwierząt tam, ale takich, które już biegają tam cały czas po ulicach, z każdym rokiem robi się mniej. No, ciężko powiedzieć, jak było wcześniej, a jak jest teraz.
No jesteś młoda, nie pamiętasz.
Tak, ale, ale tak, no schronisk jest dużo i naprawdę opiekują się zwierzami. No i część ludzi oczywiście idą do nich i zabierają.
<laughs> Bo ja, ja wiem, że miasto robi taką akcję kastrowania zwierząt. Ja mieszkam na Nowym Świecie, mieliśmy strasznie dużo kotów. Po jakimś czasie wstąpiła akcja kastrowania kotów. Zabierali, kastrowali i wracali na to samo miejsce. I wiesz, ja ci powiem, że same plusy od tego, bo kot kastrowany, oni się nie plodzą, po pierwsze. Po drugie, nie wpuszczą innych, to wiesz, oni są terytorialni.
Tak, tak.
I po trzecie, no, no myszy <laughs> lapią i, no, no i estetyka, ładny kociska.
Tak, takie akcje naprawdę są robione i w klinice, w której pracowałam przedtem, to naprawdę dużo tych kotów przywozili i kastrowaliśmy, odpuskali, no żyją dalej.
Zmieńmy temat, Emilio, jeżeli można. Pomówmy o tobie, bo ty też jesteś osobą <laughs> bardzo interesującą. Jesteś Polką, skończyłaś szkołę w
W Wilnie, gimnazjum imienia Władysława Surokomli.
Wilnie? No, kiedyś to była dziewiętnasta średnia, którą ja też skończyłem.
Tak.
Ale urodziła się w Hiszpanii, w Sewilli, tak?
Nie, urodziłam się w Wilnie.
Urodziła się w Wilnie, ale jakiś czas byłaś w Hiszpanii, z tego co wiem.
Tak. No, w Hiszpanii jakiś czas chyba można powiedzieć, że byłam, bo bardzo dużo tam wyjeżdżałam i zwiedzałam, to zwiedziłam bardzo dużą część tej Hiszpanii.
A z jakiego powodu tam trafiłaś z tą Hiszpanią?
Tak naprawdę to też przez mamę, bo moja mama zawsze lubiła Hiszpanię i ten cieplejszy klimat.
Mama, tak? Tak. A, tak. No jak ją, jak ją można nie lubić?
Tak.
I dlatego chyba studiujesz, no, studiujemy, przyznam się, <laughs> studiujemy razem hispanistykę.
Tak. Tak, hiszpańską filologię.
I co myślisz y, robić później?
Tak naprawdę
Czy wiążesz y, jednak pracę z zwierzątkami, czy z hiszpańskim językiem?
mhm, tak naprawdę jeszcze na razie nie wiem. Myślę teraz ukończyć te studia hiszpańskiej filologii, a potem będzie widać. Możliwe będę postępować jeszcze na studia weterynaryjne, możliwe w Hiszpanii. To
W Hiszpanii, na weterynarię. No widzisz, <laughs> jak, jak to pięknie i się e, połączy.
może być. No to na Dzień Ochrony Zwierząt myślę, że jeszcze trzeba powiedzieć o tym, że bardzo dużo zwierząt też cierpi, które żyją, nie tylko koty i psy, ale wiele zwierząt dzikich cierpią z powodu działań ludzkich. To dużo gatunków traci swoje naturalne środowiska, lasy są wycinane i no, przez to naprawdę bardzo cierpią. Część gatunków wygina. To jest wielki problem, także i oceany. My zużywamy bardzo dużo plastiku, to wszystko jest wyrzucane i różne chemikalia trafiają do wód i no, zwierzęta po prostu giną. Ten efekt cieplarniany, kiedy topnieją lodowce, to bardzo źle działa na różne ekosystemy. Myślę, że warto upomnieć też i gospodarskie zwierzęta, czyli świnie, krowy, kury, które z powodu działań ludzkich też żyją w bardzo złych warunkach w nasze czasy, w ciasnych klatkach, bez dostępu do świeżego powietrza, czasami nawet bez dostępu do wody. No i myślę, że też są żywe istoty i no, trzeba na to zwrócić uwagę.
Innymi słowy, bądźmy ludźmi, szanujmy zwierzęta.
Tak, to myślę, że jest bardzo ważne. No i jak do tego się dodać, to oczywiście segregować śmieci. Bardzo ważne jest nie marnować jedzenia. Także zachęcam do wspierania <clears throat> różnych organizacji zajmujących się ochroną przyrody i zwierząt.
Dziękuję za wizytę w studiu i rozmowę. A naszym słuchaczom przypomnę, że w audycji Rozmowa Dnia Radia Wilno gościliśmy młodą, być może przyszłą weterynarz Emilię Rusecką. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.
Wszystko, co nas łączy.